Grecja staje się trzecim najpopularniejszym krajem pod względem rejsów wycieczkowych na Morzu Śródziemnym. Coraz więcej statków wybiera greckie porty, mimo wprowadzenia od 21 lipca specjalnego podatku dla pasażerów wysiadających ze statków na ląd w greckich portach. I lava inne mia naftyliaki chora, kepisewo di baehi... Turystyka rejsowa wnosi około miliarda i 100 milionów euro dodatkowych środków do greckiej gospodarki i wspiera setki miejsc pracy na greckich wyspach. Takie dane podało Międzynarodowe Stowarzyszenie Linii Rejsowych. Πραγματοποιήσαμε δύο έρευνε σε έναν καθιερωμένο τουριστικό προορισμό Κρουαζιέρα, το Ηράκλειο, και σε έναν ερχόμενο προορισμό όπω η Θεσσαλονίκη. Σύμφωνα με τα αποτελέσματα, έχουμε περισσότερε από 500 θέσει εργασία να διατηρούνται στο Ηράκλειο και περισσότερε από 100 θέσει εργασία να διατηρούνται στη Θεσσαλονίκη λόγω των δραστηριοτήτων Κρουαζιέρα. Aby odpowiedzieć na wyzwania branży i odeprzeć zarzuty dotyczące nadmiernej turystyki, Międzynarodowe Stowarzyszenie Linii Rejsowych uruchomiło kampanię promującą Rejsy. Kampania nosi nazwę All Aboard Greece, czyli wszyscy na pokład Grecji. I στο θαλάσσιο τουρισμό που για τα ελληνικά νησιά έχει σημαντική προστιθέμενη αξία. Δεν υπάρχει ούτε μία νησιωτική κοινωνία που να μην έχει εντάξει την κουραζιέρα είτε στις προτεραιότητές της, είτε στις, επιθυμητέ επιθυμητές από εκείνε δραστηριότητε που θα ήθελε να φιλοξενήσει. Αλλά αυτό που πρέπει να εξετάσουμε και πρέπει να συζητήσουμε είναι το μέτρο, η κλίμακα και το όριο στα οποία τα νησιά μας τα ίδια μπορούν να αφομοιώσουν τη σπουδαία αυτή δραστηριότητα. Kampania All Aboard Greece łączy przedstawicieli rządu, branży turystycznej, a także władz lokalnych oraz zarządów portów. Celem kampanii jest pokazanie, że turystyka rejsowa stanowi jeden z motorów wzrostu gospodarczego w Grecji. Kampania jednocześnie podkreśla, że kluczem do zrównoważonego rozwoju tej branży jest koordynacja i współpraca wszystkich zainteresowanych stron, w tym władz oraz firm.